Zapraszam na kolejne Forum Rozwoju Lokalnego poświęcone endogennym, czyli wewnętrznym czynnikom rozwoju. Tym razem chcielibyśmy porozmawiać o mieszkaniówce, a w zasadzie o tym, jak dzięki inwestycjom mieszkaniowym rozruszać lokalną gospodarkę. Dlatego na początku będzie prezentacja dotycząca tego, jak powinna wyglądać nowoczesna gospodarka mieszkaniowa w małym, w średnim mieście. A potem przejdziemy do przykładów, gdzie będzie można zobaczyć, jak inni sobie poradzili z inwestycjami mieszkaniowymi, co dzięki tym inwestycjom osiągnęli, co chcieli osiągnąć i czy wszystko im się udało. A na zakończenie tego pierwszego dnia chcielibyśmy wszystkich zaprosić na debatę, na prawdziwą debatę oksfordzką, gdzie posprzeczamy się, podyskutujemy o tym, czy mieszkaniówka po okresie pandemii koronawirusa zyska na znaczeniu, czy może wprost przeciwnie, straci, bo będą inne potrzeby i pieniędzy w samorządach będzie mniej. Może to być naprawdę super atrakcyjna dyskusja. Zapraszam wszystkich na pierwszy dzień, ale również zapraszam i na drugi, na warsztaty. Na tych warsztatach chcielibyśmy tym razem trzy tematy poruszyć. Lokalną politykę czynszową, poszukać argumentów, jak trafić do mieszkańców z potrzebami mieszkaniowymi, jak pokazać mieszkańcom, że warto inwestować w mieszkaniówkę i, co nie jest takie łatwe, chcielibyśmy również przećwiczyć, jak robić prawdziwy rachunek ekonomiczny gospodarki mieszkaniowej. Nie tylko ten czysto finansowy, ale także pełen rachunek wszystkich korzyści i wszystkich nakładów gospodarki mieszkaniowej. Zapraszamy serdecznie i na seminarium, i na warsztaty.